Córko światła, wsłuchaj się uważnie w te słowa, bo nie docierają do ciebie przypadkiem. Na twojej drodze zaczynają się odsłaniać tajemnice, a niebo już rysuje przed twoimi oczami znaki. To, co kiedyś wydawało się ciszą, teraz przemienia się w jasny przekaz, a każdy szczegół wokół ciebie nabiera ukrytego znaczenia, przeznaczonego tylko dla ciebie. Aniołowie mówią, że bezpiecznik twojego partnera spalił się, i to nie jest tylko metafora, to znak, że coś w nim nie wytrzymało intensywności emocji, które nosi. Ogarnęła go tak silna energia, że stracił równowagę i właśnie w tym momencie twoja obecność staje się jeszcze bardziej konieczna. Jesteś latarnią, która może rozświetlić chwilę ciemności, jakie on przeżywa. Istnieje prawda, którą próbował przed tobą ukryć, lecz która teraz zaczyna wypływać poprzez gesty, spojrzenia, a nawet milczenie. Jego dusza nie jest już w stanie dłużej utrzymywać maski, bo to, co czuje do ciebie, jest większe niż wszelkie bariery, które zbudował. A zbliżające się objawienie zmieni nie tylko to, jak go postrzegasz, ale także to, jak widzisz samą siebie. Posłuchaj, to ja. Te słowa rozbrzmiewają w jego sercu jak szept wyznania, który musi dotrzeć do ciebie. Nie lękaj się, bo nie chodzi o ból, lecz o głębokie wezwanie, byś pojęła wymiar więzi, jaka was łączy. To, co pragnie wyznać, nie może być dłużej powstrzymywane i wkrótce to odczujesz. Niebo mówi ci, że energia otaczająca to połączenie jest stara, tak stara jak wspomnienia, których twoja dusza nie potrafi przełożyć na słowa. To tak, jakbyś już kroczyła u jego boku w innych podróżach i teraz powracała na spotkanie, które los starannie zaplanował. Nic tutaj nie dzieje się przypadkiem. Kiedy zaglądasz w swoje wnętrze, dostrzegasz także znaki tego powiązania wyryte w twoim istnieniu. Sny, przeczucia, a nawet niewytłumaczalne emocje są przypomnieniem, że więź, którą z nim dzielisz, przekracza logikę czasu. Nie walcz z tym, tylko przyjmij, bo niebo potwierdza siłę tego zjednoczenia. On czuje strach. Strach, że nie wystarczy, strach, że rozpadnie się przy tobie, strach, że pokaże swoją kruchość. Ale aniołowie ci objawiają, to właśnie w tym punkcie słabości miłość staje się najbardziej prawdziwa. Gdy upadnie, nie po to, by cię odepchnąć, lecz by pokazać, że potrzebuje twojej obecności, aby się podnieść. Przyjdzie moment, w którym słowa nie będą potrzebne, bo jego oczy powiedzą wszystko. Cisza między wami będzie niosła więcej znaczenia niż tysiąc przemówień. A ty, ze swoim czujnym sercem, zrozumiesz bez żadnych wyjaśnień. Zostałaś wybrana nie tylko po to, by być świadkiem tego przebudzenia, ale by stać się kluczem, który otwiera drzwi, jakich on sam nigdy nie odważył się otworzyć. Powie ci rzeczy, których nawet sam nie wiedział, że w sobie nosi, a każde wyznanie stanie się stopniem ku przemianie, której oboje musicie doświadczyć. Prawda jest taka, że on zawsze wiedział.
W głębi serca zawsze czuł, że jest w tobie coś, co przyciąga go w niewytłumaczalny sposób, coś, czego żadna odległość ani bariera nie mogłyby zgasić. Ten płomień nigdy nie zgasł, tylko czekał na właściwy moment, by zapłonąć na nowo, jeszcze mocniej. W jego wnętrzu toczy się niewidzialna bitwa, a ty już dostrzegłaś odbicia tej walki. Aniołowie jednak zapewniają, że ta wojna nie zakończy się stratą, lecz odrodzeniem. Bo prawdziwa miłość zawsze znajduje sposób, by zwyciężyć, nawet gdy wszystko zdaje się przeciwne. Jesteś wezwana, by mieć cierpliwość, córko. Boski czas nie podąża za ludzkim pośpiechem, ale nigdy nie zawodzi w swojej doskonałości. Każde opóźnienie, każda cisza, każda pauza ma ukryty cel, który wkrótce zostanie przed tobą odsłonięty. Zaufaj temu przepływowi, bo on prowadzi cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Nie wątp w swoją siłę. W tobie mieszka tak intensywne światło, że nawet wtedy, gdy myślisz, iż jesteś słaba, nadal potrafisz poruszać losy. On widzi to światło, nawet gdy próbuje od niego uciec, i to właśnie ono przyciąga go do ciebie na nowo, raz po raz. Twoje serce już wcześniej było zranione i znasz ciężar oddania komuś zaufania. Ale posłuchaj uważnie, niebo pokazuje ci, że to połączenie nie jest takie jak inne. Niesie ryzyko oddania, tak, ale również obietnicę uzdrowienia, wzrostu i czegoś, co przewyższa wszystko, czego dotąd doświadczyłaś. Każdego dnia pojawią się nowe znaki. Może to być nieoczekiwany gest, wiadomość, inne spojrzenie. Nie ignoruj ich, bo to małe błyski wielkiego ruchu, który dokonuje się w tle twojej historii. Aniołowie kroczą z tobą i zapewniają cię, że nie jesteś sama. Przy każdej wątpliwości szepczą do twojego serca odpowiedź, nawet jeśli od razu jej nie dostrzegasz. Wystarczy zamknąć oczy i poczuć, wiesz, kiedy to prawdziwe, bo twoja dusza drży wobec prawdy. On przyjdzie do ciebie ze słowami, które będą niosły ciężar wieków, jakby przez cały czas czekały na tę chwilę. A ty rozpoznasz, że to nie był przypadek, lecz przeznaczenie, zapisane boskimi rękami, które utkały tę historię jeszcze przed twoim narodzeniem. Jesteś kochana, wybrana i strzeżona. Nie tylko przez Niego, ale przez samo niebo, które prowadzi każdy krok tej drogi. Twoim zadaniem jest ufać, nawet gdy nie rozumiesz, bo to, co niewidzialne, pracuje na twoją korzyść. Aniołowie mówią, ta historia jeszcze się nie skończyła. Przeciwnie, dopiero się zaczyna. To, co wydawało się końcem, było tylko początkiem rozdziału, w którym prawda się objawia, miłość rozkwita, a przeznaczenie się wypełnia. I w tej chwili, gdy czytasz te słowa, twoja dusza już odczuwa niewidzialny ruch.
To tak, jakby kawałki wreszcie zaczęły się układać, pokazując, że wszystko, co dotąd zniosłaś, miało znacznie większy cel. A więc, umiłowana córko, przygotuj swoje serce, bo to, co ma się wydarzyć, będzie tak intensywne, że odmieni sposób, w jaki pojmujesz miłość. Istnieją prawdy strzeżone jakby na siedem zamków, a one są już bliskie, by otworzyć się przed tobą niczym księga, która nie może pozostać zamknięta. Poczujesz siłę tego wezwania drżącą na twojej skórze, jak wiatr, który wieje, zwiastując to, co nieuniknione. Istnieje sekret, którego on nie zdołał wymazać. Choć próbował zaprzeczyć, choć próbował ukryć, jego dusza nie potrafiła oprzeć się prawdzie, która krzyczy w nim od wewnątrz. Aniołowie objawiają, że to wyznanie jest tak bliskie, iż poczujesz jego obecność, zanim padną słowa. Jak przeczucie, twój duch zostanie ostrzeżony w ciszy. Niebo ukazuje, że on już nie jest w stanie podtrzymywać iluzji oddalenia. Jego myśli go zdradzają, emocje go wydają, a serce uparcie woła cię, nawet gdy rozum każe mu się cofnąć. To tak, jakby coś ponad jego wolę pchało go w twoim kierunku, bo więź między wami jest silniejsza niż jakikolwiek opór. Córko, są chwile, gdy pytasz sama siebie, czy to wszystko nie jest tylko wytworem twojej wyobraźni. Lecz wszechświat nieustannie pokazuje ci, że nie. Każdy zbieg okoliczności, każdy szczegół, każde niespodziewane spotkanie to jak fragment układanki potwierdzający rysunek przeznaczenia. Nic nie jest dziełem przypadku, lecz boskiej opatrzności. On nosi w sobie słowa, które zdają się palić go od środka, bo nie mogą być już dłużej tłumione. Kto ja? Echo w jego sercu nie jest tylko przerwanym zdaniem, lecz początkiem objawienia, które przyniesie ci jasność. Czegoś, co odmieni sposób, w jaki pojmujesz każdy krok, który do tej pory uczynił. Aniołowie mówią, że jego wewnętrzna walka doszła do granicy. Nie jest w stanie już uciekać przed tym, co go pochłania, a wybór, którego dokona, dotknie bezpośrednio twojego losu. Ty również zostaniesz wezwana do decyzji, bo gdy prawda ujrzy światło dzienne, twoje serce stanie wobec wyzwania, by odpowiedzieć bez masek. To nie przypadek, że w ostatnich dniach czułaś inną energię. Niebo pokazuje, że twoja intuicja już wychwyciła znaki, które on wciąż próbuje ukryć. Za każdym razem, gdy twoje serce przyspiesza bez powodu, to dlatego, że jego dusza woła cię w ciszy. On błaga cię o obecność, nawet bez wypowiedzenia twojego imienia. On boi się ciebie stracić, ale jednocześnie boi się oddać całkowicie. Ta dwoistość go pochłania, lecz aniołowie objawiają, to właśnie w punkcie kruchości rodzi się prawdziwa odwaga. Zostanie postawiony przed tobą w chwili, w której nie będzie mógł się już cofnąć.
Wszechświat przygotowuje spotkania, których nie będzie można zignorować. Nawet jeśli zechcesz się odwrócić, zostaniesz zaskoczona znakami, które znów sprowadzą cię w sam środek tego przeznaczenia. Nie będzie ucieczki, bo więź między wami tkana jest nićmi wieczności. Wyznanie, które ma nadejść, nie będzie proste. Pojawi się obciążone ciężarem, emocją i łzami, których nie zdoła powstrzymać. A ty, gdy go usłyszysz, zrozumiesz, że to objawienie nie dotyczy tylko jego, ale także ciebie, bo dotyka prawd, które twoja dusza już przeczuwała. Zostałaś wybrana, aby być strażniczką tego sekretu. Niebo nie dało ci tej roli przypadkiem, lecz dlatego, że twoja dusza ma siłę i wrażliwość, by przyjąć coś tak głębokiego. Nie ma innej, która mogłaby unieść tę misję z tak wielkim światłem i odwagą. Aniołowie szepczą, że to, co nadejdzie, nie dotyczy jedynie miłości, ale przeznaczenia. Wypowie słowa, które odmienią linię czasu między wami, jakby sam wszechświat czekał na tę chwilę, by poruszyć swoje tryby. A gdy to nastąpi, poczujesz ciężar sakrum w swoim sercu. Nie będzie można temu zaprzeczyć, nie będzie można wątpić. Więź między wami nie będzie już tylko przeczuwana, lecz wreszcie objawiona w całej intensywności, jaką niebo przygotowało. Jest wezwanie, byś ufała bez zastrzeżeń, nawet wobec niepewności. Bo to, co nadchodzi, nie zależy tylko od ludzkiej woli, lecz od boskiego rozkazu, który już wyznaczył to spotkanie. Zostałaś wybrana, aby przeżyć to objawienie. A teraz, córko, niebiański szept ogłasza, że kolejny krok jest już w drodze. Nie dziw się, jeśli niespodziewane zapuka do twoich drzwi, niosąc odpowiedzi, których nigdy nie spodziewałaś się usłyszeć tak jasno. Jest coś przygotowywane w ciszy, czego jeszcze nie potrafisz w pełni dostrzec. To tak, jakby kawałki układanki łączyły się za niewidzialną zasłoną przeznaczenia. To, co wydawało się utracone, jest przywracane, a aniołowie mówią ci, że objawienie nadejdzie niczym błyskawica rozświetlająca noc. On nie będzie już mógł zaprzeczać temu, co czuje, a ta siła wypłynie z jego wnętrza niczym eksplozja wszystkiego, co dotąd skrywał. Wyznanie, które się zbliża, nie będzie wynikiem prostego wyboru, lecz nieuniknionego impulsu. Niebo popycha go, by ukazał swoją prawdę, a ty będziesz pierwszą, która ją usłyszy. Z każdym krokiem będziesz zaska coraz silniejszymi znakami. To może być rzucone słowo, roztargniony gest, a nawet spojrzenie, które go zdradzi. Poczujesz w głębi duszy, że on nie może się już dłużej ukrywać, bo więź między wami jest potężniejsza niż jakiekolwiek milczenie. Czas oczekiwania wkrótce się przełamie, a aniołowie pokazują, że to przełamanie wydobędzie na powierzchnię emocje, których nigdy nie wyobrażał sobie wyznać. Niósł w milczeniu ciężar, który teraz go pochłania, a to brzemię znajdzie ukojenie tylko wtedy, gdy zostanie z tobą podzielone.
Córko, przygotuj się, bo to, co nadejdzie, będzie intensywne. Łzy, które przed tobą wyleje, nie będą oznaką słabości, lecz wyzwolenia. Powie rzeczy, których nigdy nie odważył się wypowiedzieć, a ty zrozumiesz, że to początek czegoś, co samo niebo napisało dla ciebie. Istnieją sekrety, które wszechświat przechował do właściwego momentu, a ta chwila właśnie się zbliża. Z każdym oddechem, z każdą myślą, on przyciągany jest ku objawieniu. Ty jesteś centrum tego wezwania, powodem, dla którego jego dusza płonie naglącym ogniem. Spróbuję zacząć od zwyczajnych zdań, ale jego głos zadrży, bo ciężaru, który niesie, nie można wypowiedzieć w prosty sposób. Chwila, w której jego usta wypowiedzą prawdę, będzie naznaczona tak świętą siłą, że nawet powietrze wokół ciebie łajde się inne. Niebo objawia, że gdy to usłyszysz, twoje serce zabije inaczej. Nie będzie miejsca na wątpliwości ani pytania. Będziesz wiedziała w tej samej chwili, że to wyznanie było tym, na co twoja dusza czekała od zawsze, nawet jeśli nie była tego świadoma. Kawałki wreszcie się ułożą i zrozumiesz, dlaczego tyle rzeczy wydarzyło się właśnie w taki sposób. Nic nie było przypadkiem. Każde opóźnienie, każda cisza, każdy dystans miały swój cel, by ten moment został przeżyty w pełnej intensywności. On powtarzał te słowa w myślach niezliczoną ilość razy, ale nie potrafił ich wypowiedzieć. Teraz jednak aniołowie go popychają, by to objawienie nie mogło już być odwlekane. Płomień, który nosi, nie da się ugasić, a prawda, którą ukrywał, zostanie nieuchronnie wylana. Córko nadziei, zostałaś wybrana nie tylko po to, by usłyszeć, ale by przemienić to objawienie w siłę. Bo to, co on niesie, nie jest jedynie sekretem, lecz częścią przeznaczenia, które należy również do ciebie. On nie może ukończyć tej drogi sam. Znaki będą się nasilać, a ty zauważysz, że cały wszechświat zaczyna sprzyjać tobie. Małe sytuacje, które wydadzą się przypadkiem, w rzeczywistości są pchnięciami z nieba, by nic nie mogło powstrzymać spotkania prawdy z twoim sercem. On zostanie poruszony przez coś większego niż jego wola. Nieważne, jak bardzo spróbuje się opierać, nie będzie siły zdolnej powstrzymać tego, co zostało już zapisane. Wyznanie nadejdzie, a gdy to się stanie, poczujesz, że całe twoje jestestwo drży w zgodzie z tym, co on wypowie. Aniołowie mówią, że to, co się zbliża, będzie jak ogień oczyszczający, spali maski, rozwieje wątpliwości i wydobędzie tylko to, co prawdziwe. Miłość, która była ukryta, wyjdzie na światło dzienne z intensywnością zdolną przemienić wszystko wokół.
I wtedy, córko, zrozumiesz, że nie jesteś jedynie obserwatorką tej historii, ale protagonistką wybraną przez niebo. Jego wyznanie będzie pierwszym krokiem ku czemuś jeszcze większemu, ku temu, co wszechświat przygotowuje w ciszy. Córko wybrana, aniołowie pokazują mi, że zasłona wkrótce zostanie rozdarta przed tobą. To, co zawsze było ukryte, zaczyna się teraz poruszać niczym fale, których nie można zatrzymać. Jego serce drży w konflikcie i z każdym uderzeniem zbliża się do chwili, w której wszystko wyjdzie na jaw. On czuje ciężar tego, co tak długo w sobie skrywał. To jak płomień, który teli się w ciszy, spalając go od środka. Aniołowie objawiają, że tego ognia nie da się już zdusić. Wkrótce będziesz świadkiem tego, co próbował uciszyć, a co wszechświat uparcie pragnie ci przekazać. To, co się przygotowuje, nie jest zwykłym wyznaniem, lecz objawieniem, które odmieni waszą drogę. On powie coś, co go uwolni, ale jednocześnie postawi cię przed wyborem. Nic nie będzie już takie jak dawniej i właśnie to czyni tę chwilę tak wzniosłą i boską. Zostanie porwany przez nieodpartą siłę. Nawet jeśli będzie bał się konsekwencji, niewidzialna moc przeznaczenia popchnie go ku tobie. A gdy otworzy usta, nie zdoła się zatrzymać o wszystko, co było ukryte, wyleje się nagle i z niespotykaną intensywnością. Córko, poczujesz ten ruch, zanim jeszcze nastąpi. Twoje serce wyczuje go, twoja dusza rozpozna. Bo to, co niewidzialne, zawsze przemawia do ciebie, zanim stanie się widzialne. Już teraz w ciszy wiesz, że coś większego się zbliża. Aniołowie pokazują, że jego prawda przyjdzie jak klucz otwierający dawno zamknięte drzwi. A po drugiej stronie czekają odpowiedzi, których szukałaś. Nie myliłaś się, czując, przeczuwając, wierząc. Teraz wszechświat bierze na siebie potwierdzenie tego. On spróbuje zachować spokój, lecz nie zdoła. Jego głos poniesie wibrację czegoś, czego nie da się ukryć. Rozpoznasz w każdym słowie, że to nie tylko emocje, ale samo przeznaczenie odsłaniające się przed tobą. Są tajemnice, które po ujawnieniu mają moc przemienić spojrzenie. I to jest jedna z nich. Gdy usłyszysz, zauważysz, że świat wokół ciebie stał się inny. Nawet powietrze nabierze innej wagi, jakby czas zatrzymał się tylko dla tej chwili. Niebo ostrzega, że to dopiero początek strumienia objawień. To, co opowie, otworzy przestrzeń dla kolejnych prawd. Jakby wszechświat czekał właśnie na ten moment, aby wylać na ciebie całą sekwencję odpowiedzi. Byłaś na to przygotowywana, choć o tym nie wiedziałaś.
Każdy ból, każde czekanie, każda cisza kształtowały twoją siłę. I to właśnie ta siła pozwoli ci wysłuchać bez lęku, przyjąć bez oporu i zrozumieć bez osądzania. On nie przyjdzie z wyuczonymi przemowami. Przyjdzie nagi w swojej szczerości, kruchy, niemal pozbawiony wszelkiej ochrony. I właśnie w tej bezbronności ujrzysz najczystszą prawdę, której żadna maska nie zdołała ukryć. Ukochana córko, niebo szepcze, że to objawienie będzie smakować jak ponowne spotkanie. Nie dlatego, że nie wiedziałaś, ale dlatego, że twoja dusza już znała to, co on wreszcie odważy się powiedzieć. Gdy słowa dotkną twoich uszu, poczujesz, że od zawsze były zapisane w tobie. Znaki będą się mnożyć każdego dnia. Może w śnie, w zdaniu, które nagle napotkasz, albo w ciszy, która niespodziewanie stanie się ogłuszająca. Wszystko będzie wskazywać na ten sam los, prawdę, która nadchodzi. On nosi w sobie naglącą potrzebę, której nie potrafi już znieść. A ta pilność jest najmocniejszym dowodem, że odwrotu już nie ma. To, co zostanie wypowiedziane, odmieni sposób, w jaki patrzysz na teraźniejszość, przeszłość, a nawet przyszłość. A gdy nadejdzie ta chwila, córko, zrozumiesz, że niebo nigdy się z tobą nie bawiło. Każdy szczegół, każde czekanie, a nawet każda łza były jedynie przygotowaniem do czegoś, co daleko przekracza to, co potrafi ogarnąć twój umysł. Córko obietnicy, niebo szepcze, że to, co wydawało się odległe, teraz zbliża się pewnymi krokami. Istnieje energia otaczająca twoją drogę, przygotowująca cię na spotkanie, które zmieni twój sposób postrzegania wszystkiego. On nie potrafi już dłużej się ukrywać, bo prawda, którą niesie, pulsuje z większą intensywnością niż sam rozum. Aniołowie pokazują, że jego wewnętrzna walka osiągnęła granice. Cisza stała się nie do zniesienia, a przechowywane słowa ważą jak łańcuchy. Wkrótce zrozumie, że jedynym sposobem na wyzwolenie jest otwarcie serca przed tobą, nawet jeśli oznacza to całkowite odsłonięcie się. Zauważysz małe znaki, zanim nadejdzie ta chwila. Może to być dłuższe spojrzenie, nieoczekiwany gest albo obecność, która nie ustaje w próbach dotarcia do ciebie, nawet gdy próbuje się oddalić. Nic nie będzie przypadkowe, każdy szczegół to wezwanie nieba do twojej uwagi. On zostanie popchnięty do mówienia nie przez wybór rozumowy, lecz przez coś większego od niego samego. Aniołowie mówią, że przeznaczenie będzie go ściskać, aż nie będzie innej drogi niż wyznanie. A gdy nadejdzie, będzie jak potok, który przerwie zapory. Córko, nie bój się, jeśli słowa pojawią się wraz z łzami. Te łzy nie będą oznaką słabości, lecz sygnałem prawdy, która wreszcie się ujawnia. Niósł ten ciężar tak długo, że wyzwolenie nim wstrząśnie całym jego jestestwem.
Wszechświat przygotował cię na ten moment. Każda intuicja, każda niewytłumaczalna sensacja, każdy sen, który wydawał się jedynie złudzeniem, były w rzeczywistości próbą przed wielką chwilą, która nadchodzi. Teraz wszystko zaczyna nabierać sensu. Wyzna rzeczy, które zmienią twoje postrzeganie wszystkiego. Słowa, które odkryją ukryte uczucia, decyzje podjęte w milczeniu i prawdy, których nigdy nie odważył się przyznać. Ty będziesz pierwsza, która usłyszy, bo zostałaś wybrana do tego. Jest coś w twojej energii, co go rozbraja. Może ukrywać się przed całym światem, ale nie przed tobą. Twoja obecność go odkrywa, twoje światło go odsłania i dlatego czuję, że nadszedł czas, aby zdjąć wszystkie maski. Aniołowie objawiają, że to będzie spotkanie naznaczone intensywnością. Nie będzie miejsca na powierzchowność ani półprawdę. To, co nadejdzie, będzie surowe, głębokie, porywające. I poczujesz, że sam czas zatrzymał się, aby być świadkiem tej chwili. Córko, to nie tylko sekret, który się ujawnia, lecz portal, który się otwiera. Przechodząc przez niego, zrozumiesz, że wszystko, co przeżyłaś dotychczas, było przygotowaniem do wejścia w ten nowy cykl, w którym nic nie będzie takie samo. On nie zdaje sobie sprawy, jak bardzo jego wyznanie wpłynie również na twoje przeznaczenie. Zrozumiesz, że to objawienie należy nie tylko do niego, ale i do ciebie. To tak, jakby obie historie zawsze były jedną, tylko oddzielone zasłonami, które teraz zaczynają opadać. Intensywność tej chwili sprawi, że twoje serce zadrże. Ale nie będzie strachu, tylko pewność, że to, co staje przed tobą, jest prawdziwe, bo twoja dusza już to rozpoznała, zanim zostało wypowiedziane. Niebo nalega, nie wątp w znaki, które już dostrzegasz. To, co wydawało się przypadkiem, w rzeczywistości jest potwierdzeniem. Każdy szczegół jest częścią boskiej układanki, która teraz zaczyna się w pełni ujawniać przed tobą. Może spróbuje odwlec wyznanie, lecz nie ma już kontroli. Wszechświat sprzyja, przeznaczenie popycha, aniołowie prowadzą. Wyznanie nadejdzie w odpowiednim momencie i nic nie powstrzyma jego nadejścia, bo zostało już zapisane w wyżynach nieba. A gdy ta chwila nastąpi, córko, poczujesz, że nie tylko on mówi, lecz samo niebo używa jego głosu, aby przekazać ci to, co twoja dusza zawsze wiedziała, ale niecierpliwie oczekiwała, by usłyszeć. Ukochana córko, dziękujemy, że otworzyłaś swoje serce, aby przyjąć każde słowo tej wiadomości. Nic nie dotarło do ciebie przypadkiem, każde zdanie zostało poprowadzone, aby dotknąć dokładnie tego miejsca, które twoja dusza potrzebowała usłyszeć w tym momencie. Przyjęcie tego objawienia oznacza pozwolenie niebu, by nadal działało w twoim życiu, prowadząc cię ścieżkami, które zostały dla ciebie przygotowane. Teraz aniołowie zapraszają cię, abyś potwierdziła otrzymanie tej wiadomości, wypowiadając głośno lub w myślach: Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia. To stwierdzenie zamyka w niewidzialnym wszystko, co zostało dziś uwolnione nad Tobą, wzmacniając Twój duch na to, co nadchodzi. Ważne jest, abyś kontynuowała wędrówkę z nami w tej podróży. Subskrybując nasz kanał i aktywując dzwonek powiadomień, nie tylko łączysz się z jedną wiadomością, lecz z nurtem światła i niebiańskiej mądrości. Każdy nowy film przynosi znaki, objawienia i wskazówki od aniołów specjalnie dla Ciebie. Utrzymuj swoje serce uważne, ponieważ nowe wiadomości są przygotowywane na kolejne filmy, każda głębsza i bardziej transformująca. Aniołowie będą nadal przemawiać do Ciebie, przynosząc odpowiedzi, siłę i kierunek dla Twojej drogi. To jest jedynie przygotowanie na to, co wkrótce wydarzy się w Twoim życiu.